Dzień dobry, witam się z Wami na kanale Gotowanko. Dziś przygotowuję naleśniki, żeby później zrobić z nich krokiety. Pokażę Wam, w jak łatwy i szybki sposób idzie zrobić naleśniki na krokiety. A co do tego potrzebuję? dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody, dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka, dwieście gramów mąki i dwa jajka. Potrzebujemy również, y, trochę oleju, żeby naoliwić naszą patelnię. Nasze produkty będziemy wlewać do robota kuchennego. Po kolei pierwsze jajko, później mleko, woda i na samym końcu mąka.
I oto cała moja tajemnica w robieniu naleśników na krokiety. Robi się je bardzo szybko, są bardzo elastyczne, więc się nie rwią przy przewracaniu. Więc przepis jak najbardziej myślę, że jest w porządku. A zawinąć w naleśnik tak naprawdę możecie wszystko. Ser z szynką, sam ser, jeśli macie jakiś farsz. Ja mam w chwili obecnej grzybowy, więc dodam do środka farsz grzybowy. Można też zrobić kapustę z grzybami lub z mięsem, według własnych potrzeb, kubków smakowych.